Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest, dzisiaj będą aż dwa odcinki. Dziś ten będzie trochę krótszy, bo nie ma co o nim gadać, ale zaraz, zoba, zaraz zobaczycie czemu. Ale omówimy go oczywiście. Ale pierw omówmy jeszcze Barcelona Inter. Jest remis niestety w, Katalo- w Katalonii. No i teraz Barcelona będzie grała w Mediolanie. Szczęsny w tym występie był po prostu bardzo przeciętny. Na trzy akcje puścił trzy gole, ale to były takie akcje typu, nie wiem, że nie dało się po prostu ich obronić. Żaden bramkarz by nie obronił, a tak to to by nie miał nic do roboty. Więc dlatego jest tak słabo oceniany. Yamal jest najlepszy w tym meczu, bo strzelił gola. Lewandowski już podobno na ten drugi mecz, co będzie szóstego maja, ma powrócić. Tutaj właśnie. I tutaj ma powrócić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Arsenal P S G jeden zero dla P S G. No, zapowiadają się ekscytujące mecze. No więc zobaczymy, jak to będzie. A teraz wracamy do tamtego. Do tamtego meczu, co będzie dzisiaj. Nie ma co o nim gadać, bo jak patrzymy w tabelę, zespół, który gra dzisiaj z Barceloną u siebie, jest na ostatnim miejscu, na dwudziestym. I ma tylko szesnaście punktów, a taka Barcelona ma siedemdziesiąt sześć, więc naprawdę o wiele więcej ma. Po drugie, a jeszcze sobie zobaczmy bezpośrednie spotkania. siedem do zera. Akurat tutaj zaskoczenie, bo trzy jeden, ale tak to to nie no, Barcelona ciągle wygrywa, z tego co widzę. Ale, ale poza tym jeszcze dzisiaj podobno nie ma być żadnego Polaka, więc możliwe, że to jest jeden z gorszych meczy w tym sezonie, jeśli chodzi pod kątem polskim futbolem. Pod kątem, no tak, polskiego futbolu. No słabo jest, Ter Stegen niestety już wrócił. Mówię niestety, bo Szczęsny grał za niego. Ale podobno Szczęsny ma grać w Lidze Mistrzów, a w La Liga mają być rotacje, czyli że raz Szczęsny, a raz Ter Stegen. Zobaczymy, jak to będzie. Fati, Lopez, Gavi, De Jong, Araujo, Christensen i Eric Garcia. No zobaczymy, jak to będzie. Mówię, no, dwudziesta pierwsza. Barcelona ma cztery punkty przewagi nad Realem Madryt. Mecze, które ją jeszcze czekają, to Valladolid Barcelona, który dzisiaj jest, Inter Barcelona, który w sumie zadecyduje o wszystkim i właśnie El Clasico, z tego też będzie osobny odcinek i z Interu w sumie też.
Potem Espanyol, potem Barcelona Villarreal i potem ostatnie starcie w La Liga Atletico Bilbao Barcelona. Więc tak, obstawiajcie, jaki będzie wynik. Dzisiaj jeszcze nagram odcinek z Fortnite sezon trzeciego, <clears throat> bo wszedł wczoraj i będę dam wszystkie informacje z niego. No i to tyle. Ja się z wami już żegnam. I powiedzcie, kto według was strzeli i jaki wynik i kto wygra oczywiście. Na razie.